Ze śniegiem jest mniej więcej tak jak z krową przy drodze, że jak ją widzisz, to po prostu musisz o tym powiedzieć. Śnieg. Ale ładny, świeżutki śnieżek. Oj, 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 oj. Jejku. I tyle. To jest mój oficjalny statement śniegowy. Spadł śnieg. Pierwsza śnieżka w domu bazy. <laughs> Szach.
Ze śniegiem jest trochę jak ze Spotify Wrapped. Każdy musi wstawić to na relację. Pięknie jest, no. Może Mikołaj odwiedzi wcześniej i nie da rózgi.
Wstaję rano, kulki już gotowe. X. Chyba skoczysz mam na głowę. Śnieg. <laughs> Kurde, dopiero wstałem.
Ze śniegiem jest trochę jak z włamywaczem, kiedy masz syndrom sztokholmski. Niby się cieszysz, że jest, ale mogłoby go nie być.
Zbysia, czy ty wiesz, że jest śnieg?
No.
Jak się z tym czujesz?
Jak się z tym czuję? No, jest.
Muszę z naszego podjazdu zjechać polówką. Wjechać właściwie polówką do góry, a jak widzicie, sam się ślizgam na swoich nogach. Nie wiem, jak to się uda, bo polóweczka, no niestety nie jest autem najmocniejszym. Jest autem sprawnym, ale nie jest autem najmocniejszym. I warto zauważyć, że ma też opony letnie.
Ajajajajajajaj.